Na górze róże, na dole kryzys. Nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends. Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Gorzej chyba już nie będzie, ksiądz mnie wyklnie po kolędzie. Mama się śmieje, synku ogarnij, ja na to spokojnie, chilluj farmę, na kanapie chipsy, na stole napój, tylko do rana, normalka bratku. Na górze róże, na dole kryzys, nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends. Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Gorzej chyba już nie będzie, ksiądz mnie wyklnie po kolędzie. Znajomi na mieście, snapy co chwilę, ja wylopy czekam, Junger mnie zaskoczył. Mam w życiu misję, jak support w botach, zamiast kwiatów w ramkach warydy rzucam. Na górze róże, na dole kryzys, nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends. Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Gorzej chyba już nie będzie, ksiądz mnie wyklnie po kolędzie. Pamiętam jej tekst, nie zmienia się wcale, ja na to przecież mam randkę na szali. Ona poszła w siną dal, to jej strata, a ja wbijam teraz gola, prosta sprawa. Na górze róże, na dole kryzys, nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends. Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Gorzej chyba już nie będzie, ksiądz mnie wyklnie po kolędzie. Ktoś mówi żyj, ja nafarmiłem krzaki, są coś w końcu, elo nie ma taki. Nexus i smoki to mój lifestyle, romans nie szukam, nie klikam w snajpa. Na górze róże, na dole kryzys, nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends. Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Gorzej chyba już nie będzie, ksiądz mnie wyklnie po kolędzie. Więc wiecie jak jest, siedzę i klikam serio w prawdziwym życiu, mam chyba przerwy w ligach. Na górze róże, na dole kryzys, nie mam dziewczyny, bo gram w League of Legends. Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Gorzej chyba już nie będzie, ksiądz mnie wyklnie po kolędzie.